Dziecko jak się rodzi, to ono nie ma interes w przeżyciu, nie?
Mhm. Mhm.
Dziecko nie ma interes, nie wchodzi w życie orientując się na to, co mogę wszystko <laughs> robić, żeby nie umrzeć, nie?
No.
Tylko dziecko ma totalnie in, całą paletę odkrywania świata, interagowania z ludźmi i to jest co, to jest o co chodzi w życiu. To jest właśnie ta, ta um, um, żywotność?
Mm. No, by-, tak, żywotność. Bycie żywotnym, bycie żywym. Mhm.
Tak. I, i, i jako bobas już e, nawet oczy nie otwierając, już to chcę. Chcę czuć, chcę smakować, chcę, chcę wejść w kontakt jako ja z tym światem, nie?
Mhm.
To jest co ja chcę. I potem uczy się pewnych rzeczy, przyzwyczajam, jest mama, jest tata, są rodzeństwa, jest otoczenie moje i, um, i um, no i tylko to otoczenie jakoś nie jest do tego stworzone już od dawna, żeby dać dziecku tą przestrzeń, żeby, <clears throat> żeby tak w pełni po prostu wejść i odkrywać ten świat. I
Tak, okazuje się, że napotyka to dziecko na ograniczenia, że tu nie może doświadczyć, tu nie może.
tak. I, i, i nie, że raz, tylko systematycznie.
Tak.
To jest po prostu coś, gdzie dziecko ma potrzebę, chce dotknąć, nie?
Mhm.
I, um, i nie wiem, na przykład chce dotknąć ogień, bo jest piękny, nie?
Mhm, mhm.
I typowy przykład, gdzie faktycznie um, jako rodzic wtedy um, nie chcesz, e, żeby dziecko włożyło <laughs> rękę do ognia i się spaliło, nie?
Mhm.
Ale wtedy zależnie od tego, jak wtedy rodzic reaguje w tej sytuacji, nie?
Mhm.
Czy ono, bo na przykład dziecko pierwsze reakcje ma, o, świeci się, jest ciepłe, robi dźwięki, rusza się, jest fascynujące, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest to, co dziecko czuje i chce, chce wejść w interakcję.
Mm.
<clears throat> Jezus. <clears throat> Chce wejść w interakcję z tym. Mm. I teraz zależy od tego, jak rodzic reaguje na to, nie?
Mhm.
Czy uznaje tą część, ten, ten, czy mówi dziecku, tak, ja to widzę wszystko. Ja widzę, o, przyciąga cię, nie? I wiesz co, ale zróbmy powolutku, zobaczmy, zbliżajmy się i widzisz, robi się ciepło, cieplej, o, nieprzyjemnie i nie tak troszeczkę doświadczać, że jest granica, która jest niezdrowa.
Mhm.
Czy, czy, czy rodzic mówi, weź odejdź, nie dotknij, nie?
No. No.
Odejdź stąd, dziecku zrobisz sobie krzywdę, nie?
Tak, tak.
Um, I wtedy dziecko, o, rodzic na mnie krzyczy, nie?
Przestrasza się wtedy dziecko. No.
A dziecko w ogóle nie wie jeszcze, że, ogie, że może się na ogniu spalić, bo jeszcze tego nie doświadczyło, nie? I tylko doświadcza, że widzi jakieś piękno, coś motywuje je, nie?
Mhm. Mm.
I, i nagle bliska osoba nakrzycza, nie?
Mhm. No właśnie, bliska osoba.
Nie?
Moja Bezugsperson, nie?
Tak.
Nie, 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 że bliska osoba, tylko osoba, od której jestem zależny. Wszystko, co ta osoba mi mówi, od tego zależy świat, nie?
O właśnie. Tak.
Więc
Moje istnienie, moje bycie żywym, moje relacje.
tak. I, i to jest te, teraz tylko taki wymyślony przykład, ale chodzi o to, że coś takiego to się dzieje wtedy systematycznie.
Mhm.
E, w relacji między dzieckiem a osobą zależy, e, i osobą, której zależy, mama, tata, nie?
Tak. Tak.
I, um, i wtedy dziecko się uczy, że jak widzę piękno, to bliska osoba krzyczy, jest wkurzona i krzyczy na mnie i czuję od razu, bo mam to wrodzone w krwi i w genach, że reaguję na krzyk i, i głos i whatever, i uczucia.
Mhm.
Wiesz, już uczyłem to w brzuchu mamy, że krzyk i adrenalina i różne hormony, wszystko to doświadczyłem, nie?
Tak.
I, i widzę, że to... Um, więc reaguję. I teraz mam taki dysonans, że z jednej strony sam z siebie czuję przyciąganie, ale osoba, od której jestem życiowo zależny, pokazuje mi od, odrzucanie tym krzykiem, nie?
Mhm.
Mówi, źle robisz.
Mhm.
I, i um, jeśli to się raz dzieje, pewnie nic tragicznego, ale jeśli coś takiego się dzieje regularnie, to właśnie dziecko uczy się tego, nie? Bo nie jesteśmy głupi i nie chcemy cały czas, żeby rodzice na nas krzyczeli. I wtedy zaczyna patrzeć na coś pięknego i nie wiem, i przestaje się tym interesować, nie?
Nic nie, nic nie czuję, nie?
Przestaje, te, przestaje właśnie od, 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 um, oddala od siebie to, to, to własne tęsknienie za tym, za tym pięknym, za tym dobrem, nie? I, um, i dorastając przez całe życie zaczyna, wiesz, jeśli to się dzieje regularnie, to wtedy uczy się, że o, jak widzę coś, coś mnie przyciąga do tego, to lepiej najpierw będę ostrożny. Spojrzę najpierw, co moja mama i co mój tata. Więc to już, i, i wtedy to już jest pierwszy taki przykład takiej traumy, e, bo to już jest właśnie, ma, zachowuje się ze strategii i nie z własnego poczucia, nie?
Mhm. Mhm.
Nie, nie wchodzisz w uczenie się własnych granic i, i sprawdzanie i tak dalej, tylko pierwsza reakcja na coś, na to, co wychodzi z środka jest o, um, lepiej nie, bo um, wiesz, nie tylko ogień, ale powiedzmy, nie wiem, waza e, z kwiatami, nie?
Mhm.
Weź idź stąd, to się zepsuje, nie?
Mhm.
Albo, nie wiem, kabel, gdzie się świeci światło, czy coś, nie? Nie wiesz, i oczywiście w tym są wszystko legitymne, um, tylko chodzi o tą relację, jak, jak się, jak się w tym obchodzisz, nie? I tak się tworzą um, traumy zachowawcze. I wtedy jako dorosły cały czas się dziwisz, czemu ja w ogóle nie potrafię Poznać, um, to znaczy, jeśli, jeśli masz szczęście, to, to zwracasz na to uwagę, że to już jest ten poziom, gdzie widzisz, że masz, masz jakiś kłopot, bo widzisz regularnie, że coś ci się wydaje piękne, coś ci się podoba i patrzysz dookoła siebie i ty tak się zastanawiasz, czemu ja w ogóle żyję tak, jak ja żyję, a nie tak, jak chciałbym żyć, tak jak to...
Mhm.
I widzę, że inni ludzie to robią i to potrafią, nie? I czemu, czemu ja jakoś e, tego nie mam?
Mhm.
I wtedy masz tak zwane, masz sprawę, nie?
Tak.
I wtedy <laughs> możesz tą sprawą wejść, przyjść do, do pracy i um, robić spotkanie ze sobą na temat tej sprawy.
Mhm.
Um, I generalnie zawsze możesz z każdą sprawą, gdzie czujesz coś, że, że tak generalnie chcesz że pomóc, to spotkanie ze sobą jest zawsze dobrym, um, e, dobrą metodą. Generalnie każdy może przyjść i z każdym możesz pracować, tak? Jeśli, e, jeśli jest w stanie sformułować sprawę.
Mhm.
To też może być ktoś, kto jest totalnie roztrząsany w życiu i tak mówi po prostu mam stres, nie?
Mhm.
I nawet nie potrafi powiedzieć, że praca, no bo przecież trzeba pracować, a dzieci, no bo przecież trzeba dbać o dzieci.
Mhm.
Yy, I partner, no bo kurczę, przecież nikt nie jest idealny. I bo sam siebie, no przecież ja też nie muszę być idealna i czy idealny i, um, yy, i wtedy po prostu mówi, mam stres, za dużo, nie?
Mhm. Mhm.
I, i wtedy masz sprawę, jest mi za dużo. I nawet nie wiesz, o co chodzi, ale już możesz z tym przyjść i zacząć e, pracować.
Tak.
Więc to jest, te, to jest ten cały, ten, ten, <laughs> ta, ta droga, jak w ogóle dojść do tego, żeby pójść na spotkanie ze sobą. Nie?
Mhm.
Nie.